Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem nietypowo, bo z mieszkania, a nie z placu budowy. Także taka mała odmiana. Mamy 23 grudnia, więc jest to taki już okres podsumowania całego roku, przynajmniej dla mnie. No bo teraz będą święta i trochę wolnego i zacznie się nowy rok tak naprawdę. Na początku chciałbym skorzystać z okazji i podziękować Wam oglądającym moje relacje z budowy. Na kanale mamy już 6,5 tysiąca subskrypcji. Jest to dla mnie bardzo duża liczba i cieszę się, że mogę tak naprawdę przemawiać do takiego dużego grona odbiorców. Cieszę się, że zostawiacie komentarze i dyskutujecie pod filmami. Otrzymuję przede wszystkim pozytywne komentarze, za co bardzo dziękuję i to chyba oznacza, że jest całkiem ok na tej mojej budowie. Także mam nadzieję, że więcej osób będzie zainteresowanych w przyszłym roku i nowe osoby dołączą do oglądania moich relacji z budowy. No a dla Was chciałbym życzyć wesołych świąt, spokojnych przede wszystkim i zdrowych w gronie rodziny i najbliższych. Tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie poświęcony instalacji elektrycznej w kuchni. Po Waszych komentarzach pod jednym z ostatnich filmów przyjrzałem się jeszcze raz projektowi kuchni. Wziąłem sobie Wasze uwagi do przemyślenia, porysowałem trochę i przygotowałem alternatywny układ kuchni, który opisuję, przedstawiam w tym nowym materiale i pod niego przygotowuję instalację elektryczną. Także dzięki za Wasze komentarze, przydały się. Myślę, że zmiany, których dokonałem, poszły w dobrą stronę. Także zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Cześć, wesołych świąt!